Zamykamy rączki.
Dzień dobry. Dzień dobry. Witajcie, moi mili. Z okazji waszego święta rodzice z Rady Rodziców przygotowali dla was przedstawienie pod tytułem Urodziny Kubusia Puchatka. Z tej okazji też życzymy wam mnóstwa uśmiechów, pięknego słońca i góry prezentów. Zapraszamy na przedstawienie.
La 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 la. La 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 la. Gdzie stuwiekowy rośnie las i tam, gdzie Krzyś bawi się, jest wiele zaczarowanych miejsc, o których Krzyś sam tylko wie. Osiołka odnajdziesz w lesie tym, maleństwo z mamusią też. Królika, prosiaczka, sowy dom, a zwłaszcza nasz Kubuś tam jest. Kubuś to miś, Kubuś to miś, który wcina młodych każdego dnia. O misiu ty Krzyś, mówi to miś, rozum jak mały gość ma.
Witajcie, dzieci! Witajcie!
Tak, witamy, tak.
To my! Prosiaczek, królik i ja, Krzyś. Chcę w tajemnicy dziś wam powiedzieć, że u Kubusia będzie spotkanie. Puchatek prezentów mnóstwo dostanie. Chyba ucieszy się łakomczuszek, gdy wśród prezentów znajdzie garnuszek.
Hmm. Ach, właśnie. Pomysł to wspaniały. Garnuszek miodu, prezent doskonały.
Idzie prosiaczek ze swym podarunkiem, patrzy, króliczek podąża z garnkiem. O, cześć mój prosiaczku, cóż za przyjęcie. Właśnie garnuszek niosę w prezencie. A ty?
Małgorzata, co masz dla misia? Y, ja, ja niosę coś całkiem innego.
I sprytnie torbę z garnkiem chowając, do domu pomknął szybko jak zając. Wnet tak rozmyśla.
Hmm. Mam w ramce zdjęcie. Dam Puchatkowi obraz w prezencie.
Ja dam misiowi piękny latawiec, gdy wielkie drzewa na wietrze trzeszczą, a pod stopami liście szeleszczą, miło jest z wiatrem bawić się móc. Dziś wiatr przyjaciel latawiec poniesie. A ty, tygrysie, co masz podać?
A czy mogę na ciebie dzisiaj bryknąć?
Bynajmniej.
A na ciebie?
Niekoniecznie.
Szkoda. Wszystkich stąd dzisiaj już wybrykałem. Królika, osiołka i sowę mądrą głowę.
No ale mów, co masz dla misia tego prezentu?
Piękny mam prezent. To zdjęcie w ramce. Zrobiłem je kiedyś całkiem przypadkiem. Tygrysek, prosiaczek, maleństwo z puchatkiem.
A ty co niesiesz, mały kolego?
Y, ja, ja niosę coś całkiem innego.
Myśli prosiaczek, co dać misiowi.
Ach, cóż za pecha dzisiaj mam. Co Puchatkowi w końcu dziś dam? Ani garnuszka, ani obrazka. Wszystkie pomysły skończyły się. Może obejrzę moje zabawki.
I wyjął prosiaczek zabawki z szafki. Znalazł piłeczkę i bardzo się wzruszył. Spakował do torby i w drogę wyruszył.
O, widzę Krzysia. Powiedz nam, co masz dla misia?
Powiem zagadką. Zgadniecie chyba. Gdy ją bijemy, nigdy nie płacze, ale z radości do góry skacze.
Ja wiem, ja wiem, to sałata, moi mili. Ja ten królik znam się na tym, zjadłem w życiu sos sałaty.
Ha, ha, ha. Nie wiedziałem, że sałata skacze i lata. Hmm, hmm, hmm.
Nie sałata. To pomyłka. Moi drodzy, oto
Piłka.
piłka.
Piłka? Dziwne sprawy do jedzenia?
Do zabawy. Piłka skacze, gdy ją rzucisz, rozweseli, gdy się smucisz. A ty? Co niesiesz, mały kolego?
Yy, ja niosę coś całkiem innego. Co dać misiowi, co dać? Już wiem, zrobię dla niego wyborny krem.
Zaraz odszukał przepis w pamięci i szach-mach deser dla misia skręcił. Jest coraz później i ciemniej w lesie. Prosiaczek torbę z deserem niesie. Wtem się biedaczek potknął o krzaczek. Co było dalej, każdy już wie. Deser wyskoczył, prosiaczek siadł i ze zdziwienia otworzył usta.
Jejku, torebka pusta.
Puchatek przybiegł wnet na ratunek.
Witaj, dziękuję. Przepiękna torba najlepszej marki. Będę w niej trzymał wszystkie podarki.
Smutek prosiaczka w radość zamienił. Mały przyjaciel się rozpromienił. Przy wspólnym stole, żartach i śmiechu szybko Zapomniał o swoim pechu.